I trzecie i ostatnie pytanie dzisiejszego wieczoru. Jaki kraj w obecnej Europie postawiłby Pan za wzór autonomii pod względem cybernetycznym?
Hmm. Proszę pana, powiedziałbym tak. Jako wzór, wzorzec to, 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 to wolę się nie wypowiadać, ale mogę powiedzieć, że największy yy, współczynnik swobody z krajów obecnej Europy, no, w tym języku się wypowiem, który dziś wprowadziłem, to ma Szwajcaria niewątpliwie. Absolutnie. I Szwajcarzy jako systemy autonomiczne też mają największy stosunkowo współczynnik swobody. Tak jeszcze dodam jako ciekawostkę, że jeden no, z moich dawnych współpracowników w tej chwili, on już tam działa samodzielnie, łączności z nami nawet nie utrzymuje, zajął się biznesem, to biznesmen. W każdym razie, proszę was, yy, kiedyś badał problemy Szwajcarii, bardzo ciekawe. Yy, tutaj wnioski wyprowadza, no tam na przykład, żeby nową, nową ustawę wprowadzić, to musi być referendum. Nie można tak narzucić odgórnie społeczeństwu, co świadczy o bardzo wysokim współczynniku swobody. Ale jako ciekawostkę, proszę Państwa, to twierdzili niektórzy znawcy, ja nie biorę za to odpowiedzialności, tylko cytuję mego byłego współpracownika, który te sprawy badał. Podobno Szwajcaria ma najlepszy wywiad świata aktualnie. No ja oczywiście swój komentarz dodam. No, jak wyłączymy naszą przedwojenną dwójkę i kontynuację jej tradycji, to to mogę się z tym zgodzić. Ale tylko z tym zastrzeżeniem.